Ponad sześćdziesiąt rodzin otrzymało klucze do nowych mieszkań. Tym samym zakończył się trwający jedenaście miesięcy program Nasz Nowy Dom, dzięki któremu w Wałbrzychu powstało ponad dwieście mieszkań komunalnych i trzysta lokali socjalnych. Ostatnia w tym roku pula mieszkań komunalnych została oddana do użytku na ulicy Wiejskiej w dzielnicy Biały Kamień. Na terenie dawnej szkoły podstawowej numer dwa wybudowano trzy nowe budynki oraz przebudowano nieruchomości po szkole. Dzięki temu powstało sześćdziesiąt mieszkań powierzchni czterdzieści do pięćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych. Tym samym zakończył się tegoroczny program Nasz Nowy Dom, mówi prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej.
Dzisiaj kończymy oddawanie do użytku tych dwustu szesnastu mieszkań, które w ciągu jedenastu miesięcy udało się zbudować. Gdyby w tym tempie budowano przez ostatnie no, dziesięć lat, to dzisiaj nie byłoby w ogóle problemu mieszkaniowego w Wałbrzychu, ale oczywiście wszystko ma swoje przyczyny, skutki.
Program budowy nowych mieszkań pochłonął około trzydziestu milionów złotych, z czego dziesięć milionów pochodziło z dotacji Banku Gospodarstwa Krajowego.
Musieliśmy jako element tego porozumienia z Bankiem Gospodarstwa Krajowego wyremontować trzysta lokali socjalnych, a zwykle rocznie remontowało się czterdzieści pięćdziesiąt. Więc ten jakby uzysk z tego całego programu zrealizowanego tak efektywnie w ciągu roku, to jest trzysta mieszkań socjalnych plus dwieście, powiedzmy dwadzieścia czy dwieście szesnaście nowych mieszkań komunalnych. Więc można powiedzieć pięćset kilkadziesiąt rodzin zmieniło swój status na mieszkaniowy na wyraźnie lepszy, bo lokale socjalne też są w lepszym standardzie niż zwykle.
Oddanie nowych mieszkań nie kończy jednak wszystkich problemów sfery mieszkaniowej w Wałbrzychu, dlatego w planach są już kolejne inwestycje.
Rozpoczęliśmy projektowanie, projektowanie dwóch inwestycji. Kontynuacja na Staszica, to jest taki róg Staszica i Paderewskiego. Tam powinno się zmieścić około trzydziestu kilku mieszkań jako element rewitalizacji nowego miasta. I na ulicy Husarskiej planujemy tam około dwustu, może trzystu mieszkań. I chcielibyśmy to rozpocząć w sensie budowy w pierwszej połowie przyszłego roku. No bo teraz sezon jest zimowy, on jest dobry na przygotowanie dokumentacji.
Powstanie nowego osiedla mieszkaniowego na ulicy Wiejskiej wymusiło konieczność wybudowania nowej, niewielkiej oczyszczalni ścieków, ponieważ istniejąca infrastruktura sanitarna nie poradziłaby sobie z obsługą sześćdziesięciu nowych mieszkań. Tym samym oddalono zagrożenie zanieczyszczenia przepływającego nieopodal Szczawnika.